Mircja, miensa po wygranej z panem Szymańskim powiedz no Szymański jest sponitorg bo ten werdykt nie był jednoznaczny no jak oceniasz całą walkę no skoro taki werdykt była nie inny no wygrałaś to gratulacje Și pererea de de lupta asta, îți câstigat felicitări de și pererea în general de lupta asta și poți comentest tu A fost o luptă intensivă. Sper că v Nu am putut să mă arăt la 100% în această luptă, deoarece în pregătirea mea am avut două traume grave. Nu am putut să mă pregătesc la 100%, dar cu ajutorul Dumnezeu am ieșit și am arătat că sunt mai bun. Mulțumesc că am câștigat această luptă familiei mele și prietenii mele, soției mele. To po pierwsze bardzo, bardzo trudna walka. ale pokazałem swoje i bardzo się cieszę z tego. Chcę podziękować swojej całą rodziny, swojej żonie za wsparcie wszystkim osobom, które wspierali we mnie i tak naprawdę to była bardzo intensywna walka, bo ja w przygotowaniu miałem jeszcze dwie kontuzje i dzisiaj nie byłem tak aż na 100%, no ale dziękuję i bardzo się cieszę, że wygrałem my się również cieszymy, że dałeś dobrą walkę. Tą, o luptę, ale Powiedz, jakie masz plany nowego bo Na pewno będziesz chciał odpocząć. Jakie są plany dla oddychania? Na pewno chcesz oddychnieć. Tak, chcę Jest to stress stres pentru pentru dla mnie, w traklu nie oplecam wakancję, am lucrat intensywnie i, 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 Pewnie zdjęcie czymś pe pimało Marii, co ujdzie to. Na pewno, na pewno będą wakacje, bo w ostatnim roku nie miałem wakacji i teraz naprawdę potrzebuję tego, żeby głowa odpoczęło od tego wszystkiego stresu, więc na pewno na 10-15 dni będę gdzieś nad morzem odpoczywał. I miał swój czas. W czy znaczy, e, wra e, wra znaczy, tak? wracasz do Mołdawii czy Moldowa, sau. Czy... Mm -hmm. Da, z montorkę Moldova am niște lucruri de rezolvat dupo plecę Italia, do Italii, zobaczę moją matkę i fac o jakie de acasă Tak, oczywiście wracam do Moldawii najpierw potem latuję do Włoch, chcę zobaczyć swoją mamę, no i tam będę odpoczywał. No dobrze, to będziesz musiał spróbować tej sławnej pizzy w Polsce z, ana z ananasem. A z drewnianej, guść, z zielonego, ananas. Bezendgasa, insystencja, pizza ku ananasu, osób co z tagiezy kaz w dziecku, mam gustać pizzy Jeżeli tak naciskacie na mnie, żeby spróbował tą pizzę, to obiecuję, że spróbuję tą pizzę, postawię relacje na Instagramie i oznaczę kaz żeby wiedzieli, że ja próbowałem. I to, że to się nazywa pizza hawajska. W Polonia stąd zmieści pizza hawajska. Nie Chawana, to Hawaii. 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 Hawa. Aloha. A -a. A -loha. A -loha. A -loha. No dobrze, w takim razie życzymy odpoczynku. Dory, y jeszcze pewnie oglądania kilku walk do końca. Od Odpocznij i... Wszystkiego dobrego. Ja wam dziękuję bardzo. Chciałbym tej organizacji, Top Mondiale. Dla mnie jest to organizacja, która się wdraża UFC. a my tym asta. <sum> <sum> Mă găsesc foarte bine aici, stimez persoanele astea care reușesc să organizeze, să fac, să fac față la toate lucrurile acestea și invit toți fanii polonești să mă urmărească pe rețelele socializare, numai decât, că în continuare o să vă arăt foarte multe lucruri interesante. Najpierw chcę podziękować wszystkim organizatorom Kazwu i naprawdę uważam, że to jest świetna organizacja i bardzo tutaj się czuję dobrze, bardzo się czuję dobrze tu. I jeszcze raz chcę podziękować i chcę powiedzieć ludziom, którzy wspierali, są z Polski, żeby obserwowali mnie na Instagramie, bo będzie się działo. Jeszcze raz gratulacje i miłego wypoczynku. na Dziękuję. Dziękuję bardzo. Obrigado.